Ciekawa propozycja. Ciekawa. Czy na pewno wiesz, kim jestem? Albo raczej co posiadam? W końcu to jest dla nas najważniejsze.
Wiem. Nie, nie potrzebuję tego. Nastawiłem się już na zupełnie inny układ.
Myślisz, że to wystarczy?
Masz ją przy sobie?
Jak myślisz, powinienem ci w ogóle ufać?
Mike'a nie było sensu okłamywać. Potrafił wyłapać najmniejsze drgnięcie powieki, kroplę potu na skroni. Żaden blef nie wchodził w grę.
A czy Ludwik dwudziesty był władcą Francji?
Tak, mam ją przy sobie, zresztą jak każdy.
Nie. Nie był. Mike, akurat ty powinieneś wiedzieć, że to nigdy nie będzie gra zespołowa.
Mike, słuchaj, już wiem, gdzie mieszka ten handlarz. Ulica Mississippi pięćdziesiąt dwa. Tylko weź się pospiesz, bo ktoś cię ubiegnie. Wiesz, jak to jest. C'est la vie.